Siemano ziomek. Siemano wszystkim w ogóle. Siemano, siemano. Już mam live'a, mi się tutaj wyświetla live. Siemano w ogóle po długim czasie. Siemano wszystkim, mam już 97 subów, ludzie. Wbijajcie na mojego streama. Bym się cieszył bardzo. Streamek jest już, streamek będzie nagrywany z takiej okazji, że długo mnie nie było. Zara będzie live, dosłownie, ludzie. Już jest włączony w sumie, już jedna osoba jest, druga teraz zaraz będzie. Zaraz będzie live, dosłownie. Jakieś przegłosy tutaj są, nie wiem. Zaraz będą dwie osoby, ludzie. Robimy live'a. Już mam live'a, już są dwie osoby, ludzie, na moim live'ie. Jaka się cieszę, ludzie. Dobra, jedziemy na misję. Co by nie było. <clears throat> Tak czy siak, wszystko pięknie działa. Na 720 jest rozdzielczość. Dobra. Wbijajcie, kurde, ziomki, poziomki. Już są dwie osoby na live'ie. Cieszę się. Dobra, będziemy robić misję. Misję z GTA 5. Czy ja tutaj czasem nie mam coś przestawione, bo ja już nie pamiętam. Efekty ściszmy. Muzyczkę tak ściszymy ogółem. Ogółem. Jeszcze trzy jakby weszły osoby, albo dwie, to byłoby spoko. Dobra, jedziemy gdzieś tutaj. O, ja bym zrobił tą misję w dokach.
O, trzy osoby są. Siemano, widzowie w ogóle. Siema, trzeci ziomek tutaj, który weszedł. Jak ci się będzie... Powiedz mi tutaj, widzowie, powiedzcie mi, czy mnie słychać dobrze, jo? Bo ja tutaj nie mam pojęcia, kurwa, ja nie mam jak sprawdzić. <clears throat> Kurwa, kto auto się wlecę, jak... No, trzy ludzie są na live'ie moim, to się cieszę, naprawdę. Fajnie, fajnie, wszystko gru. Właśnie ja jedziemy tą misję zrobić. Piszcie w komentarzach, tutaj możecie sobie pisać normalnie na tym czacie. A już jedna osoba wyszła, no to słabiutko tutaj. Dobra, mniejsza o to. 13 odcineczek z GTA 5. Single player. Zrobimy taki krótki live'ik, nie wiem, 20 minut może. Potem ja sobie kontroler naładuję, bo nie miałem go od... Kim ja gram? To jest Trevor? A, no, Trevor to jest. Ziomek, ziomek. Ziomek. Ziomki, oglądajcie mojego live'ika w postaci odcinków. Live jest w postaci odcinków. Jakby ktoś nie wiedział, już przedtem mówiłem, że ja robię odcinki. Odcinki to są live'y. Live'y to są odcinki. Tutaj pozdrawiam Kacpra, pozdrawiam Gabrysia i Jakuba. Pozdrawiamy wszystkich tutaj moich znajomych, moich widzów tutaj też. O kurwa, ale się wjebałem. Trevor się nie pierdoli tutaj. Jest gościu dobry. Dobra, będziemy musieli z buta iść, bo coś auto się spieprzyło. Idziemy do doków. Pamiętacie na pewno tą misję. O, stoi tu jakiś polonez. Weźmiemy tu poloneza i jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Siemano, jeszcze raz. Trzeci widzu, powiedz mi, czy mnie... O, już 5 osób jest. Ludzie, ja tutaj normalnie... Dziękuję wam za wsparcie. Motywujecie mnie właśnie w ten sposób.
Okej, pozdrawiam pana Grzegorza. Pana Grzegorza pozdrawiam i panią Hanię oczywiście. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy. Paulinę, Kacpra, wszystkich pozdrawiam moich tutaj bliskich. A ja muszę tutaj ten batyskap zapierdolić, tego batyskapa. 4 osoby, było 5, teraz 4. Dobra, zaraz dojdzie jeszcze ktoś. Spokojnie. A ja muszę tutaj iść, ja muszę wziąć pistolet z tłumikiem i napierdalamy. Będą odcinki się ukazywać z GTA 5. Tak jak już mówiłem, będą odcinki, będę robił, dopóki będzie mi się chciało. Dopóki gry nie skończę tutaj. Jeśli chodzi o farminga 17, to też będę grał. O, kondycja 60%. Fajnie. A, tu muszę się scwanić, żeby tutaj gościu mnie nie... A on jego tutaj... Widzę, widzowie, napiszcie, czy wy znacie tą misję, bo tam to jest takie przygotowanie do napadu na Merryweather oczywiście. Może będą jutro odcinki z Fortnite'a, zobaczę, jak to tam będzie wszystko wyglądać czasowo, jak to wszystko wyjdzie, jak to się mówi. Dobra, Trevorku, Trevor się... O, i mamy batyskap. Fajnie się... Zadzwonię na policję, ty gościu chce na policję zadzwonić. To my uciekamy stąd lepiej. What? Gliny. What the fuck? Kurwa, jakim chujem? Dobra, Trevor, uciekaj, bo nas zaraz zdupną. Parszywce zaraz nas zdupną. Dobra, kurwa, ukryjemy się jakoś przed psami. Właśnie policja w tym GTA jest właśnie każdym upierdliwa dosyć, ale zgubimy ten jedną gwiazdkę, to tam jest chuj. No i tu jadą te parszywce. Dobra. Tak czy siak będzie live. Live'a nagram zawsze. Jak się tutaj ogląda, widzowie, moje odcinki i w ogóle ten odcinek live'ik. Ja muszę ich zrobić normalnie w ciula. 3 osoby, były 5, teraz jest 3, okej. Dobra, musimy się teraz udać. Zrobimy tę misję i
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days.
A, Floyd, ten jego przydupas. Trevora.
Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and I'll, well, we both know what I'm talking about.
Teraz są dwie osoby, dobra, ja już tego nie mówię, nie komentuję tego. Dobra.
On my way.
What's this? The Union man doing an honest day's work?
Obiecałem sobie, że zrobię wszystkie misje fabularne i potem się... A co do...
We're not hurting anyone.
Kurwa, źle jadę. Ja nie przejadę.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend.
Kurwa.
They'd be on trial for human rights offenses if the U.S. government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian.
To w tą stronę, dobra, bo ja tutaj już nie pamiętam.
They're immune from prosecution, and they behave like they are. Murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids. Lucky bastards.
Fartowne dranie. Ja naprawdę nic o tym nie wiem, aha.
Oh, you're right.
Masz rację, nie wiesz.
Don't. Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the forest and the neediest.
Trevor to jest kawał chłopa dosłownie.
So we are going to enjoy shitting on them. Okay, well that's more like it.
Od razu lepiej, dokładnie, Trevor. Było 5 osób, teraz jest 2 osoby. No, 2, 3 stałe osoby ja mam dokładnie. Więc spoko. Mnie to tam dużo nie potrzeba do, jak to się mówi, do szczęścia. Do życia nie potrzeba. Do życia potrzeba kiełbasy i chleba. Dokładnie. Tak to właśnie jest. Pozdrawiam oczywiście wszystkich jeszcze. Raz, żebym nie zapomniał na odcinku. Nie, oczywiście się cieszę, że mogę tutaj dla was nagrać filmiki. Jak najbardziej. Kurwa, tak długo, żeby tu jechać. Płynąć oczywiście. Tym łodzią podwodną Batyskap. Pokażę wam jeszcze później może inne misje, ale to dopiero później. A, dobra, dobra. Tu się teraz zbliżamy pod wodą. Fajnie się pływa z tymi łodziami. Czemu widzowie nic nie piszecie? To jest ciekawe. Czemu nic nie piszecie? Ale dobra, nie musicie nic pisać. Spoko. Komentarzów nie musicie pisać. Wystarczy, że oglądacie. To mnie bardzo motywuje. Większa ilość graczy, widzów tutaj. <clears throat> Ktoś się mnie pytał tu, widz w poprzednich odcinkach, czy ja będę grał na, czy ja wbiję na normalne RPG. Dzisiaj odpalę normalne RPG. Jakby co. Dzisiaj sobie pobiorę te zasoby tego serwerka i będę śmigał.
Jakby co, będziecie mogli widzowie ze mną pograć. Nie ma problemu. Tylko wbijajcie sobie.
All right.
Wtedy wbijajcie tam na serwerek, jeśli tam gracie, ja tam wbiję później. Nie wiem, czy dziś, czy jutro, zobaczę. Może dziś nawet. To tylko zależy ode mnie. Wystarczy, że odpalę ta, jak to się mówi. Jaka jakość dobra jest nagrywania? Dosyć tutaj widzę, że jest dobra. Jaka animacja, kurwa. Wymiata. Piątka wymiata w sumie. Live gdzieś będzie trwał tak ile? 20 minut. Jeszcze coś porobimy. Potem ja wychodzę. I może live będzie jutro.
Oh, what are you doing? It's done. Let's go. Let's go.
All right, I'm here. It's around the corner, past the shipyards.
Dobra, jedziemy to zawieźć i ja potem sobie kontroler naładuję.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
No, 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 sir. I'm certainly not being short. I'm just not used to this kind of pressure.
If you turn a crew onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me.
You don't want to cut? Just walk away.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah.
Take it in this warehouse here.
Widzowie pisaliście, że nie wiem, w jakichś odcinkach tam tych początkowych, że najlepiej by się opłacało 15 minut 20 nagrywać odcinki.
You can park it there.
No to jest dobry pomysł akurat.
You're sure it'll be okay there? Sure. All right. If you're wrong, I'll eat your sweet meat. Now get out of here.
Dobra, będziemy mieli misję zdane, spoko loko. To misję zdam i potem zobaczymy. A jeszcze misja z tym batyskapem. Nie batyskapem, przepraszam. 75%, no i git, świetnie. Zapiszę sobie grę, bo to nigdy nie wiadomo. Magia to przyjaźń, to jest tam.
Chyba to, żebym sobie save'a nie spierdolił. Dobra. Jeszcze odjebię tutaj rozróbę na koniec. Mamy bomby przylepne. Zaraz, dobra, zrobimy jedną tutaj rozróbkę i ja się z wami żegnam, widzowie. Oczywiście oglądajcie sobie, subskrybujcie i lajkujcie. O, ale nieźle, nieźle. O, gliny, czekamy na nich. My name Trevor. Czekam na nich, to jest piękna opcja. Chodźcie tu, psy. Chodźcie tu, pieski. Pieski, chodźcie tu. A tu wy jedziecie, dawajcie tutaj. Tu jakiś gościu, tu, dawaj go, zaraz pierdolimy go. What? Gdzie ten pies jest? Nie widzę gnoja. Oba. Długo nie grałem w GTA 5, normalnie. What? Dedłem. Tak jak już obiecałem na koniec odcinka, będzie rozruba.
Może będzie Fortnite, zobaczymy. To już wam powiem w następnym odcinku, co będę robił. Ja mam 2 miliony 600, mam sobie taki sposób znalazłem na szybką kasę. Czyli giełdę tam robiłem i... Co ty, czarnuchu, powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? Ty dziadu do mnie. Uciekać lepiej. Normalnie gościa tutaj. Come on. Na podłogę. Babo. No. No, tak do 20 minut. Co tu mam w ogóle za bronię? Mam jeszcze karabinek. Chodźcie tu, psy. Już te tu. Kurde. Ale dedłem. Fajne autko w ogóle, Sabre. Będziemy tuningować w jakimś, nie wiem, 14 odcinku samochód jakiś. Będzie fajnie. 20 minut ponad. Dobra, ja sobie pada naładuję. I tak, i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie. Na razie wszystkim. Trzymajcie się. Ziomki, poziomki.